Jak to zrobić, żeby funkcję kwadratową z postaci ogólnej przekształcić w postać kanoniczną? Żeby uzyskać postać kanoniczną, potrzebujemy policzyć P i Q. Zróbmy sobie ten przykład. 2x kwadrat plus 4x odjąć 2. Na początek musimy sobie wypisać nasze ABC. A stoi przy x do kwadratu. B stoi przy x. C to nasz wyraz wolny. Liczymy teraz zgodnie ze wzorami, które macie w tablicach. P to minus b przez 2a, czyli minus 4 i 2 razy 2. Obliczając, minus 4 czwarte, a to po prostu jest minus 1. Teraz liczymy sobie Q, czyli minus delta przez 4a. Na początek jeszcze nasza delta, b kwadrat minus 4ac. Zaczynamy po kolei. B do kwadratu minus 4 razy a i razy c. Co otrzymujemy? 16 plus 16. Dlaczego? Dwa minusy przemnożone przez siebie zamieniły się w plus. Nasza delta to 32. No i możemy teraz to podstawić do Q, czyli minus delta i 4 razy a. Wychodzi nam z tego minus 32 ósme, a to inaczej minus 4. Kończymy przykład, zamykamy to do postaci kanonicznej. Nasze a, w nawiasie mamy x odjąć p. P jest minus jedynką, więc te dwa minusy mi się teraz zredukują w plus. No i potem mamy dodać q, ale q jest minus czwórką, więc ta sama sytuacja, plus i minus daje minus. Gotowe.